Pani mówiła.
No tak, tak. Sara, popatrz tam.
No czekaj, najpierw ja muszę popatrzeć, żeby to wam pokazać jakoś ładnie do filmu. O, tu serduszko bije, widać leży.
Aha, widać, widać.
Główka z lewej, tak, serduszko bije.
Tak.
Leży jak na poduszce, to jest właśnie łożysko.
Mhm. Na dole to.
Tak.
Tak.
O, teraz tu zmierzymy sobie główkę.
Mhm. Widzisz, Sara, popatrz, tam jest dzidziuś. Z brzuszka na dół.
Tak, no i jest wymiar właściwy 15 tygodni, tak?
Mhm.
No, tu kość udowa na przykład też możemy zmierzyć.
Mhm.
Pewnie kość udowa będzie tu. O, tu widocznie. I też jest dokładnie tak jak wcześniej.
Patrz na ekranik.
15 tygodni widać.
Mhm. Patrz, Sara, patrz tam.
Czyli zgadza się wszystko. A tu pięknie łożysko widać, to nad tymi liściami. A tam teraz, o, macha rączkami, o.
Mhm.
I serduszko widać w klatce piersiowej.
Zobacz, Sara, dzidzia się rusza. Mhm.
O, a tutaj
Patrz, Sara, popatrz, jest dzidziuś, kręgosłup widać.
kręgosłup, tak, i to jest to, co pani pytała, to mierzy się tutaj wymiar NT, czyli tu się patrzy i tu nie ma żadnych wad rozwojowych.
Mhm. Co, Sara? Pan doktor tutaj w urządzeniu jeździ po brzuchu mamy.
O, rączka tam do góry. O, tu z profilu pięknie widać.
Mhm. I tam widać dziecię.
Oko nawet.
Aha.
O, jedno i drugie.
Jest.
Ale numer, widzicie?
Oczko.
O, tu jedno oko, tu drugie oko.
Mhm.
Czoło.
Ja leżę i pan doktor sprawdza, czy jest dzidziuś zdrowy.
Serduszko.
A tam widać dzidziusia na ekranie.
No, ona się nudzi takim dziusiem. Dobrze, wszystko jest wzorowo.